Witam Was cieplutko, jak widzieliście, byliśmy już na spacerze, ja robię sobie <clears throat> herbatkę. Jestem coś przeziębiona, zwykła herbatka. Codziennie rano taką piję, pralka w tle, bo nastawiłam też już pranie. Byłyśmy na spacerku, pięknie wszystko zrobiła, wszystko. I słuchajcie, spierdzielałyśmy do domu, bo się nie spodziewałam, że jest po prostu taki mróz. <coughs> Nie spodziewałam się, więc też nie wzięłam z sobą kamery, ale nagrałam wam tam na początku, widzieliście? Jeszcze nie wstałam. <laughs> Widzieliście na początku, nagrałam wam telefonem, <clears throat> po prostu trawa jest tak zmrożona, że no szok, ale z drugiej strony jest takie słońce, jest tak piękna pogoda, wiecie, że nie miałam jak stanąć, bo o, proszę, proszę, jak razi. <laughs> Nic nie widać. Także przedziwnie jest. Zrobię sobie codziennie rano robię herbatę z miodem. Przed pracą tak piję to i w wolne też mam ochotę strasznie na to, już się tak wiecie, przyzwyczaiłam. I <clears throat> doleję sobie <clears throat> łowicz. Dzika róża, kompleks witamin, odporność. Zawiera witaminę C, B6, B12 i ryboflawinę, między innymi. No, także taki syropek sobie <clears throat> dodam do... To się powinno tak pić, o, z kieliszka. Ale ja sobie dodam do herbaty, też będzie ok. Nie lubię smaku róży, ale muszę coś wypić, bo <coughs> serio, widzicie, dusi mnie. I nie jest... Nie czuję się kwitnąco. Ja też nie wyglądam kwitnąco, pewnie dlatego, więc zrobię sobie tą herbatkę i wrócę do Was później, to się ogarniemy razem. Wypiłam tą herbatkę, słuchajcie, zjadłam naleśnika i jest mi lepiej. <laughs> Jest mi lepiej. Muszę się wybrać, bo muszę iść do InPostu, wysłać jedną paczkę. Już muszę, bo już 3 dni temu dziewczyna kupiła ode mnie kosmetyki i muszę, spakowałam, już muszę to wysłać. Jest, słuchajcie, taka mgła, że tragedia. Umaluję się tak delikatnie tylko, bo nie chce mi się bardziej. Ostatnio używam cały czas tego kremu BB zamiast Erboriana, bo słuchajcie, Erborian już mi się trochę kończy, a szkoda mi go używać, bo i tak wiecie, wszędzie maseczki, więc tak nie widać twarzy. Zostawię go sobie na lato. A ten jest świetny, ja Wam go też polecam, ja go kupiłam w TK Maxie, ale on jest na internecie, on nie jest drogi, a jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Tylko musicie sobie dobrać dobrze kolor. No ja kupiłam w TK Maxie, więc nie miałam wyboru, to jest Bright Beige. Troszkę jest za jasny dla mnie, ale nie jest najgorzej. No, także troszkę się pomaluję i muszę wyjść.
Pokażę wam zaraz, jaka jest mgła. Bo to jest po prostu niesamowite, co się stało. Rano był tylko rano był tylko mróz na trawie. Natomiast to, co się dzieje teraz, słuchajcie, nie pytajcie. Korektor, kurczę, skończył mi się, o właśnie, muszę zamówić korektor u tej dziewczyny, bo skończył mi się ten mój z Too Faced, a mam jeszcze tutaj resztkę tego, on był kiedyś bardzo, bardzo mój ulubiony. <laughs> Aczkolwiek to nie jest po polsku. On był kiedyś moim ulubionym korektorem, ale jak spróbowałam tego Too Faced, to już tego przestałam używać. Widzicie, jaka jestem biała. O, zaraz to naprawimy. To tego przestałam używać. Paznokcie muszę dzisiaj koniecznie zrobić, bo już mam tak obdrapane, że szok. Tego przestałam używać, a używam tamten. No ale tamten mi się skończył, tego jeszcze trochę wycisnę, tamtego już nic nie wyciągnę z tego pojemniczka. Muszę sobie dzisiaj zamówić, to pewnie mi jutro dziewczyna tu podskoczy, podrzuci. Bo wam mówiłam, że ona mieszka gdzieś tu w okolicy. O, to jest coś takiego, takie pudełeczko i czekajcie. Czy coś tu... No nie, zobaczcie. Już tu nie ma co wygrzebywać. Nie wiem, już się zastanawiam nad tą pełnowymiarową pojemnością, bo słuchajcie, jak patrzę na internecie, to strasznie dziwne są kolory te wymiarowe. Nie wiem. Tak jakby to nie był mój kolor w ogóle, ten, który ja teraz używam. Wiecie, jak porównuję ten na stronie. Nie wiem. Dziwna sprawa. Dziwna. Czesać się tam wiele nie będę, wiecie, przeczeszę tylko włosy, zrobię jakiegoś kucyka chyba niskiego, bo ubiorę czapkę zdecydowanie, bo jest naprawdę zimno. Jest tak mroźno, jeszcze teraz tam mgła, więc jest jeszcze wilgotno do tego. Do dupy. Wiecie, pogoda do kitu jest. Nie wiem, niby widać wiosnę w słoneczku, ale po temperaturze wcale nic nie wskazuje na to, żeby ona miała przyjść. Ten korektor też jest bardzo ładny. Zobaczcie, mówię, ja go latami używałam. Jejku, ja już nawet nie pamiętam, jaki ja poprzednim, o wiem, pamiętam, Catrice też używałam. Ten Liquid Camouflage też tu mam gdzieś resztkę. Ale on już jest dla mnie teraz taki, nie wiem, za ciężki się zrobił. A ten jest właśnie fajny, lekki, a tak wiecie, dobrze kryje. Także naprawdę fajny korektor. Brwi sobie delikatnie tylko zarysuję. No to wiecie, tak troszkę sobie tu dorysuję do moich łysolców. No i tak, i dzisiaj jeśli chodzi o plany, to żadne. Poza tym, że... Co tu jest? Jakiś włos, czy mam na rzęsie? Czy ja sobie rzęsy przyciskam i tak... Tak, rzęsy, dobra. Za długie rzęsy i sobie kredką, wiecie, o... Pocieram o rzęsy i mi tak dziwnie widać wokół.
Plany tylko takie, że będę dzisiaj kąpała tego małego, to małe czupiradło. Także wykąpię kuki. No i co? No i spacerki, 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 słuchajcie. Teraz pójdę na tą pocztę, potem o 12, byliśmy o 8, o 12 jeszcze z nią wyjdę może. Wiecie, jak jestem w domu, to tak jak wam mówiłam, staram się częściej. Jezu, jak jest nie, no niebieskie jest wszystko. Ja nie wiem, co się stało z tą kamerą, naprawdę nie mam pojęcia. Ale coś się z nią złego stało, bo wszystko jest takie niebieskie. Staram się to potem, wiecie, w programie przycieplić, bo masakrycznie to wygląda w pierwszej wersji. Tak trupio. No i rzęsy i idziemy. I to wszystko. Wezmę sobie dzisiaj torebkę ze sobą, tą, co wam pokazywałam, co kupiłam na Vinted. Taką musztardową, beżową, bo ona jest większa niż ten mój Michael Kors i zmieszczę tam tą przesyłkę i wiecie, telefon, takie rzeczy. To się wszystko tam zmieści. No w sumie tylko telefon i tą paczkę. Myślałam, żeby nie wziąć kuki, ale słuchajcie, jednak to jest za daleko, ja bym z nią szła chyba z 2 godziny. Ona, wiecie, wolno jeszcze chodzi i wszystko dookoła zatrzymuje, interesuje, więc nie ma co. Ja potrzebuję to szybko załatwić i wrócić. I dobra, i słuchajcie, cały mój makijaż. <clears throat> I tak jest praktycznie codziennie, widzicie, ile to zajęło? 5 minut. No, dobra. Ubieram się, lecę i przyjdę do Was. Zobaczcie, nie mam zaparowanej kamery. Słuchajcie, tak wygląda na dworze. Mam brudne tylko szyby, ale tak wygląda na dworze. No jest po prostu masakryczna mgła. Masakryczna. Nie wiem, co to się stało i to coraz gorzej jest z minuty na minutę dosłownie. I ja tak opatulona, słuchajcie, czapka, włosa jakiegoś buzi. Szalik. To jest ta torebka, o której wam mówiłam, którą sobie kupiłam na Vinted. Pierwsze wyjście, leginsy ocieplane. Lecę. Pogoda, o, proszę. Proszę. Uwaga. Taka.
Baby, you the remedy. You're my mirror, I could finally see, bringing out the best in me, yeah. I don't want no problems, but I know I got a lot of work to do.
Słuchajcie, przychodzę do Was już wieczorem, jest 18:30. Co się stało, to nie uwierzycie. Byłam wysłać tą paczkę, wysłałam paczkę, wracam do domu i spotkałam Łukasza po drodze, jak siadał do samochodu i mówi, że jedzie na pogotowie. I słuchajcie, sytuacja była taka, że on wczoraj stanął, <laughs> wychodził z kuchni z talerzem, z gorącym jedzeniem i stanął na piłeczkę kuki, to taką z liny zrobioną.
I słuchajcie, tak stanął stopą, że po prostu wykręcił całą stopę. I go to bolało. No ale wieczorem go bolało, było ok w miarę. Rano wstał, stopa spuchnięta. I słuchajcie, trzeba było pojechać na pogotowie. Więc pojechaliśmy na pogotowie, pojechaliśmy do szpitala na ten wypadkowy oddział. I słuchajcie, posiedzieliśmy 2 godziny. Zobaczył tą stopę lekarz, nie mógł chodzić. Oczywiście ja opierał się na mnie, kuśtykał całą drogę od samochodu do tej izby przyjęć. I wziął go lekarz, słuchajcie, po lekarzu na rentgen, na prześwietlenie, po prześwietleniu z powrotem do lekarza, po 3 godzinach na izbie przyjęć, słuchajcie, okazało się, że Łukasz ma złamaną nogę. Słuchajcie, złamał nogę. Dokładnie to złamał, pękła mu kość, piąta kość śródstopia. Jak macie stopę, to tutaj przy małym palcu, tutaj noga i tutaj już potem, wiecie, idzie normalnie noga do góry, o tak o. No, to tutaj przy tym małym palcu, tutaj jest po prostu noga fioletowa jak bania. I słuchajcie, on wyszedł od tego lekarza, no i o kulach już, dostał kulę, wyszedł o kulach. <laughs> I patrzę, ma buta założonego, myślałam, że jakąś ortezę dostanie albo gips. Słuchajcie, nie dostał gipsu, nie zagipsowali mu tej nogi, nie dostał ortezy, dostał opaskę uciskową i kulę. Lekarz powiedział, że jest młody, że na szczęście ta kość pękła, wiecie, nie z przemieszczeniem, tylko pękła na linii równej. Łukasz zrobił tam, wiecie, szybko zdjęcie na komputerze tego prześwietlenia, bo nie dają tutaj zdjęć prześwietleń właśnie kości, tylko na komputerze mu to pokazał, jak to wygląda. To zrobił zdjęcie, jak doktor gdzieś tam wyszedł po tę kulę czy coś, także ma zdjęcie i widziałam, jak to wygląda. No i że kość mu pękła w równej linii, to gipsu powiedział, że nie ma sensu zakładać, jemu się to zrośnie, jemu się to szybko zregeneruje, bo jest młody. Dał mu tę kulę, bo powiedział, że ma chodzić, że może stawać na tą stopę z kulami i nie musi, wiecie, leżeć z nogą do góry 2 tygodnie i się nie ruszać i w ogóle nie przemieszczać. Może stawać, tylko że o kulach. Oczywiście do pracy nie pójdzie. Powiedział, że z tydzień, dwa to potrwa. Nie pytajcie. I słuchajcie, tak się skończył dzisiejszy dzień, tak trwał dzisiejszy dzień, bo byliśmy o 12 na pogotowiu, a o 3 dopiero wyjechaliśmy z tego szpitala. Jeszcze po drodze, a i ma to schładzać, o, ma schładzać, właśnie muszę mu dać lód z zamrażarki. I ma to schładzać, kupiłam spray taki chłodzący, ma tą opaskę uciskową, pokazał lekarz na Amazonie, co dobrze by było, żeby sobie kupił, taką też uciskową jakby skarpetę, taką na rzepy z tyłu zapinaną, że pięta jest i palce gołe, a tutaj wszystko uciska. Ma tą stopę mocno uciskać i mocno schładzać i leżeć, wiadomo, z uniesioną.
Także możecie sobie wyobrazić, słuchajcie, jak cudownie się zaczął ten rok. Po prostu nie wierzę, jest 15 stycznia, słuchajcie. <laughs> Już takie historia. No, takiego czegoś się nie spodziewaliśmy. Bardziej podejrzewaliśmy, że zerwał sobie ścięgno albo jakiś mięsień, albo coś takiego. On poczuł, że tam mu coś tak strzeliło, dlatego też myśleliśmy, że zerwał po prostu coś, czy jakaś torebka pękła, czy cokolwiek. Słuchajcie, przez taką głupotę, przez taką piłeczkę, zresztą ja wam ją zaraz pokażę. Przez taką małą piłeczkę, słuchajcie, pęknięta jest kość. Łukasz nie miał nic złamanego, odkąd z nim jestem, to nie miał nic złamanego ile lat już? 5, 7, coś takiego. No, czy 8, nie wiem, nic nie miał złamanego. I słuchajcie, stanął na piłeczkę psa, no po prostu nie mogę w to uwierzyć, naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Tak niefortunnie po prostu stanął, tak niefortunnie upadł na tej stopie. I tak. I tak, słuchajcie, ja będę teraz tydzień albo dwa sama w pracy. On oczywiście do pracy nie ma jak iść. Nie zobaczymy, czy w ogóle po tym tygodniu, czy dwóch pójdzie. On myśli, że będzie siedział w domu tydzień. Ja myślę, że będzie siedział dwa. No. Słuchajcie, nie spodziewałabym się tego. Samochodem dojechaliśmy do szpitala i wróciliśmy też samochodem, bo daje radę normalnie, wiecie, na sprzęgło jest w stanie naciskać tą, bo to jest, czekajcie, lewa noga. Daje radę naciskać normalnie na sprzęgło, daje radę jechać, on po prostu nie może stać na tej nodze. No, a tak to wiecie, jak nie rusza, to go nie boli, jak wiadomo, jak gdzieś tam po sprzęgle delikatnie naciska, to jest okej, no, ale stanąć to nie ma w ogóle opcji. Spuchnięta jest po prostu jak bania. Ona spuchła dopiero dzisiaj, ja podejrzewam, że jutro spuchnie jeszcze mocniej. Bo tak samo było ze mną, jak ja tutaj przyjechałam pierwszy raz do Anglii, słuchajcie, ja złamałam też kość w stopie, to było moje pierwsze w życiu i jedyne złamanie, jakie miałam. To było właśnie jakoś 7 lat temu, czy 8 nawet, czy 9. Pierwsze moje złamanie w życiu. Byłam na imprezie, na dyskotece i słuchajcie, szłam do toalety. Było ciemno, jak to na dyskotece, wiecie, tam tylko jakieś delikatne światło, było ciemno. Ściany były bardzo oddalone, był bardzo szeroki korytarz i tak jak mówię, podłoga była ciemna. Szłam sobie w balerinach, nie w szpilkach, w baletkach. Słuchajcie, taki był stopień. Nagle, po prostu szło się, szło i nagle był taki schodek i on nie był oznaczony, nie była taśma naklejona, że jest stopień ani nic. I ja szłam, szłam sobie pewnie, jak to idziecie po płaskim i nagle mi się skończyła podłoga i po prostu upadłam na tą stopę, nie miałam się czego złapać, więc całym ciężarem ciała poleciałam na zewnętrzną część stopy i dokładnie ta sama kość, miałam złamaną tą samą kość, piątą kość, tylko ja miałam złamaną kość palca i ja miałam złamaną już z przemieszczeniem, mi się tak złamała. Nie dość, że wiecie, oderwała się na boki, to jeszcze się wbiła tak. I ja mam tak zrośniętą tą kość.
Bo nie nastawiali mi jej wtedy w szpitalu, tylko ja miałam gips. Miałam gips na 4 tygodnie, po 4 tygodniach miałam jechać go zdjąć. Natomiast po 4 tygodniach okazało się, że muszę go mieć na jeszcze 2 tygodnie, bo nie chciało się to zrastać za bardzo. I więc tym samym przyjechałam na 2 miesiące albo na półtorej wakacji tutaj właśnie do Anglii, z czego 6 tygodni przesiedziałam w domu sama w gipsie, bo wszyscy chodzili do pracy, przesiedziałam w gipsie. Potem dali mi ortezę i tą ortezę mam do dzisiaj w Polsce. Moja mama ją ma, przechowuje w piwnicy, bo wiecie, widzicie, nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać. No i potem miałam właśnie, wiem, że chodziłam w ortezie dość długo. Ja wiem, że ja w tej ortezie wsiadałam do samolotu i był problem, bo nie wiedziałam, czy mnie wpuszczą do samolotu z tym, ale wpuścili mnie. Wtedy, w tamtych czasach, nie wiem, jakby to było teraz. No, w każdym razie w tej ortezie wiem, że leciałam właśnie i uczyłam się jeszcze chodzić potem z powrotem na nowo. Słuchajcie, bo jak ja po 6 miesiącach ściągnęli mi ten gips, to słuchajcie, ja mam tutaj, wiecie, taką rękę, to ja moją łydkę miałam taką. Po prostu miałam tak schudniętą, wszystkie mięśnie mi zanikły. Ja nie umiałam używać tej nogi, ja jej w ogóle nie czułam, nie miałam czucia w niej. Jak stałam, to po prostu mi, wiecie, mdlała ta, w ogóle zero czucia, no nie byłam w stanie stać. Wtedy po 6 tygodniach w gipsie, no. Łukasz kazał mu używać, pokazał mu, jak chodzić na tych kulach, jak może chodzić, jak może stawać na tą stopę. No i że ma się to samo zrosnąć. Słuchajcie, nie wiem, wtedy we mnie pakowali galaretki i żelki tonami, bo to wiecie, żelatyna, żeby się podobno lepiej zrastało. Kupiłam Łukaszowi 3 paczki żelek, kupiłam mu jogurty, wiecie, żeby tam też jakieś wapnie, jakieś witaminy K, D, nie wiadomo jakie. Jeszcze wapń muszę kupić w tym, <clears throat> no taki w pluszu, no, żeby mu się to zrastało. Słuchajcie, naprawdę, nie wierzę. Myśleliśmy wczoraj, że będzie wszystko okej, no wiecie, jego to bolało, tam kulał i tak dalej. A jeszcze, żeby było dzisiaj lepiej, wracamy z tego i słuchajcie, ja stanęłam na, mówię, trzeba pochować te zabawki. <laughs> Dwie zabawki będzie miała Kuki, bo jest niebezpiecznie. Ja stanęłam z kolei na taki kawałeczek takiego patyka twardego do gryzienia, do jedzenia, taki, to jest beef chyba wołowy, tak mi się wydaje, no taki twardy, wiecie, kwadratowy, malutki. Stanęłam środkiem stopy. Jezu, jaki ból, ja już rozumiem rodziców, którzy stają na klocki Lego <laughs> przez przypadek, tragedia. I też stanęłam na tą kość i Jezu, jak zabolało, ale nie, chodzę, chodzę, jest dobrze, mi się nic nie stało. No jeszcze, żebym ja, tfu, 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 to już by po prostu był koszmar, koszmar, jakiś tragedia by była. Mówię wam normalnie, jak nie urok, to sraczka. Sobie miałam sobie zrobić paznokcie, takie miałam, wiecie, plany i o, proszę bardzo, takie mam paznokcie, takie mam plany. Nic nie zrobione w kuchni, burdel tu, widzicie, to znaczy to akurat moja piżama, ale tam za mną jeszcze pranie leży też do złożenia.
Tragedia, no. Dwa vlogi mam do zmontowania, poprzedni i ten. No po prostu nie spodziewałam się tego, że będzie taki weekend, słuchajcie, taka sobota. W ogóle nie czuję, że miałam tą sobotę, w ogóle nie odpoczęłam, jestem zmęczona. Nie mogę odpocząć, nie umiem odpocząć, po prostu nie wiem, jakoś, nie wiem, za dużo ostatnio się dla mnie dzieje i tak przemęczona jestem naprawdę. Potrzebuję takiego kopa energii, potrzebuję takiego kopa energii. Ja potrzebuję bardzo też słońca, słuchajcie, potrzebuję słońca, chciałabym, żeby już było tak ciepło, żebyśmy mogli wyjść na łąkę i posiedzieć na łące, na kocu. Po prostu marzę o tym, marzę. No, ale to jeszcze, bo widzieliście, jaka dzisiaj mgła, trawa zamarznięta, zamrożona i to tak, Boże, no naprawdę. Nie wiem nawet, co mam wam powiedzieć, normalnie jestem taka rozbita tą sytuacją, że nie wiem, nie mogę w to uwierzyć, po prostu co się stało, no w życiu bym się nie spodziewała czegoś takiego, że Łukasz złamie nogę. I jeszcze na zabawce psa. No to już jest w ogóle hit. Pokażę wam tą zabawkę.
To jest ta piłka. Zobaczcie. Jak ona jest mała i kurczę, takim czymś, tylko ona jest twarda faktycznie, no bo to są liny. Tam widzicie kulę, tutaj pacjent, kawałek. No po prostu to jest ten cały złoczyńca. Tak? No tak, no co chcesz? No co? No co? Ja dalej chodzę w tych klapkach wieśniackich, <laughs> bo wiecie, jeszcze różnie może tu być. No, ta piłka zrobiła krzywdę panu, tak. Ta. Na spacer pójdziemy zaraz.